Warszawa kręci. Kampania społeczna Radia Kolor.
Dzień dobry, witajcie, Warszawa kręci, a dzisiaj kręcimy się po kładce pieszo-rowerowej. Ze mną jest młodsza aspirant Aleksandra Wasiak. Dzień dobry, komisariat rzeczny. Czym się zajmuje komisariat rzeczny?
Komisariat rzeczny najczęściej patroluje rzekę Wisłę, to jest nasze główne zadanie, ale poza tym w okresie od maja do października mamy również patrole rowerowe, zwłaszcza tutaj na odcinku centralnym bulwarów Wiślanych.
Jakie najczęstsze przewinienia mają na swoim sumieniu i piesi, i rowerzyści właśnie na bulwarach Wiślanych?
Najczęstsze wykroczenia, najczęstsze problemy, do jakich dochodzi, są to nieustąpienie pierwszeństwa, niestosowanie się do sygnalizacji świetlnej, jeśli ona występuje, jak również przekroczenie prędkości.
Mhm.
My sprawdzamy oczywiście, jeśli chodzi o patrol rowerowy, sprawdzamy, w jaki sposób tak poruszają się osoby i przede wszystkim, żeby one miały świadomość, na jakiej drodze się znajdują.
Aha.
Mamy różne rodzaje znaków informacyjnych, jeśli chodzi o poruszanie się pieszych i rowerów.
Mhm.
Jeśli mamy znak informacyjny przedzielony linią pionową, wtedy pieszy powinien się poruszać częścią wydzieloną właśnie linią, prawą bądź lewą stroną. Tak samo rowerzysta. Natomiast jeśli mamy znak informacyjny rozdzielony linią poziomą, wtedy pieszy ma pierwszeństwo.
Bo jest to taka część wspólna.
Rowerzysta, tak, rowerzysta powinien ustąpić pierwszeństwa i powinien, tutaj uwaga, dostosować prędkość do prędkości pieszego.
Rowerzyści na pewno mają sporo na sumieniu, a czy mają też na sumieniu coś piesi?
Piesi wtedy, jeśli na przykład wtargną, tak, na drogę rowerową w miejscu, gdzie nie powinni, czyli na przykład nie będą przechodzić przez przejście dla pieszych. Wtedy piesi muszą ustąpić pierwszeństwa osobie poruszającej się na rowerze.
Warszawa jest takim rozświetlonym miastem nawet w nocy, natomiast no, światełka dobrze mieć, prawda? To jest jednak rzecz niezbędna.
Tak, i obowiązkowa, jeśli chodzi o wyposażenie rowerów, więc musimy pamiętać o światłach. Z przodu będzie to światło żółte bądź białe, z tyłu światło czerwone. Ale jeszcze musimy pamiętać o innych obowiązkowych rzeczach w wyposażeniu naszego roweru. Będzie to również dzwonek bądź inny sygnał dźwiękowy o nieprzeraźliwym dźwięku, ale również będzie to przynajmniej jeden sprawny hamulec. Ale również możemy pamiętać o rzeczach dodatkowych, nieobowiązkowych, ale również służących naszemu bezpieczeństwu. Będzie to kask ochronny, kamizelka odblaskowa. Możemy również nasz rower wyposażyć w dodatkowe lusterko. Będzie to też przydatna rzecz.
No to słyszeliście, moi drodzy, pozdrawiamy z bulwarów, z kładki pieszo-rowerowej. No i co? I życzymy wszystkim spokojnej drogi, gładkich ścieżek rowerowych i tylko wiatru w plecy.
Warszawa kręci.